Dzień dobry wieczór. Może dzisiaj nie będzie jak w poprzednim odcinku dwustu megapikseli, czy w ogóle jakiegokolwiek innego marketingowego hasła, które jest używane przez producentów do reklamy, a przeze mnie do na przykład tytułu, ale jak to mówią, cicha woda brzegi rwie. Hmm. Nim zaczniemy, chciałbym nadmienić, że bardzo nie lubię, źle mi się kojarzy nazwa Neo w szeroko rozumianej elektronice. Gdzieś kojarzy mi się to z jakimiś zabobonami z dwa tysiące czternastego roku, z jakimś Galaxy S trzy Mini Neo, które jakby no nie są dobrze wspominane, co ja mogę więcej powiedzieć. Ale zgłębiając arkana wiedzy, zadałem sobie nie głupie, bo nie ma głupich pytań, bardzo proste pytanie. Co to w zasadzie znaczy Neo? Bo nie wiedziałem, sprawdziłem i nie wiem jak wy, że Neo oznacza kontynuowanie czegoś, co było, ale skoro tak, to w takiej sytuacji wydaje mi się, że powinno to być przedrostkiem, a więc poprawnie byłoby Moto Neo Edge trzydzieści. I o ile to nic kompletnie nie wnosi rzeczowego do materiału, a że tak powiem, polski był, nie byłem dobry z polskiego, tak, po prostu czasami warto się czegoś nauczyć, ale ogólnie wychodzi na to, że ten model jest kontynuacją modelu Edge trzydzieści, więc po napisaniu scenariusza, w bardzo mądrej kolejności to zrobiłem, sprawdziłem jeszcze specyfikację na, porta- na portalu G S M Arena i wychodzi na to, że w niektórych aspektach technicznych następca Neo Edge trzydzieści jest gorszy od swojego poprzednika, ale nie zawsze jest tak, że to, co jest teoretyczne, wychodzi w praktyce. Moto Edge trzydzieści Neo jest mega fajnym, lekkim, wygodnym telefonem do korzystania na co dzień. Nie ciąży w kieszeni, nie ciąży podczas użytkowania i co prawda waga jest taka sama, sto pięćdziesiąt pięć gramów, ale jest węższa, niższa, a tył nawet nie jest tyle matowy, co lekko przyjemnie chropowaty, przez co sumarycznie po prostu pewniej trzyma się w dłoni, a mimo grubszego rozmiaru bateria pozostała bez zmian. cztery amperogodziny, ale za to jej wydajność prima sort. Solidne, bezpieczne sześć godzin S O T na samym L T E przez dwa dni. To wynik absolutnie fantastyczny, ale gdyby prądu zabrakło, kłania się sześćdziesięcioośmiowatowa ładowarka zestawu. Jest też plastikowy case ładująca w niecałe czterdzieści minut. W poprzedniku jest to trzydzieści trzy waty, więc dostajemy pewien bonus. Ale, co zaskakujące, do tego dochodzi jeszcze pięciowatowe ładowanie indukcyjne, które mocą może nie grzeszy, ale w tej klasie urządzenia jest ewenementem. Ekran z kolei to bardzo dobry studwudziestohercowy P O L E D-owy panel Full H D plus o znakomitej jasności tysiąc dwieście pięćdziesiąt nitów piku. Poprzednik miał niby sto czterdzieści cztery herce, ale absolutnie nie traktowałbym tego jako jakąś przewagę. Oba mają sprawny czytnik linii papilarnych w ekranie, oba nie mają możliwości ustawienia pośredniego dziewięćdziesięciohercowego odświeżenia i oba nie mają A O D, Ale Neo ma diodę powiadomień wbudowaną w aparat. Jak dla mnie jest to bardziej bajer, aniżeli coś mocno użytecznego, natomiast cieszy oko, ładnie to wygląda. System jak to u Motki. Czysty Android z dedykowaną aplikacją Moto, która zrzesza najlepsze i najprzydatniejsze funkcje, gesty, ale to Edge trzydzieści ma wydajniejszy procek. Snap siedemset siedemdziesiąt osiem plus względem sześćset dziewięćdziesiąt pięć z Neo jest jednostką wydajniejszą, ale w praktyce nie jest tak, że Neo działa źle. Wręcz przeciwnie, bo optymalizacja ostatnich modeli od Motorola, jakie testuję, jest znakomita, przez co w codziennej pracy Neo jest przewidywalna, działa sprawnie, nawet mi dobrze się z takiej mocy korzystało, więc jestem przekonany, że dla większości ludzi w pełni to wystarczy. Trzeba się po prostu liczyć z tym, że nie ma zapasu mocy na przyszłość i że przez ten stricte procesor nie ma możliwości nagrywania w cztery K. W telefonie za prawie dwa tysiące złotych w prawie dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Co ja mogę zrobić, no?
W takiej sytuacji e, nagrywanie filmów odbywa się maksymalnie w Full H D trzydzieści klatek na, nie, sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale wtedy nie ma hybrydowej stabilizacji, tak jak teraz w trzydziestu, czyli e, optyczna plus elektroniczna. Chwilę się przebiegnę. E, I to, co jest przykre, to fakt, że mimo, że nie, już pal licho, że nie nagrywam w cztery K, znaczy nie, nie pal licho, bo powinno być jednak to cztery K, tak nagrywanie Full H D, a i tak nie ma przechodzenia pomiędzy obiektywami. Trochę, trochę przykre.
Szukałem w sieci informacji, jaka główna matryca aparatu jest tutaj wrzucona, ale nie dokopałem się do tak szczegółowych danych. Wiem tyle, że ma sześćdziesiąt cztery megapiksele, światło f jeden koma osiem, optyczną stabilizację obrazu, czyli dokładnie taka sama charakterystyka aparatu co w Poco F cztery, którego miałem i porównałem. Za dnia serio jest spoko, nie jest to szczyt możliwości tej półki, Realme dziewięć Pro Plus na bank robi lepsze zdjęcia, ale przy ładnym, dobrym oświetleniu. Jest fajnie. Gorzej wygląda kwestia H D R-u, który czasami jakby w zasadzie nie działał. Po zmierzchu, jak to w tej półce, pojawia się też i zmierzch samego aparatu. Jeden i drugi często wariuje z a to szczegółowością, a to z doborem balansu bieli, ale no, nie jest to flagowiec, a raczej pogranicznik wyższej budżetówki slash taniego średniaka, bo mimo wszystko wydaje mi się, że gdzieś ta granica rozdzielająca segmenty telefonów powoli się przesuwa. Niemniej efekty widzicie sami, na moje oko nie jest ani źle, ani super dobrze, po prostu fajna, dobra średniawka i tyle. Pozostaje jeszcze kwestia głośników czy wibracji, które na pewno zasługują na pochwałę. Są o niebo lepsze niż w Poco F cztery, ba, powiedziałbym, że nawet ich bezpośredniość jest lepsza aniżeli w modelu Ultra. Z kolei głośniki stereo są spoko, rzekłbym takie, jakich oczekiwać w tym segmencie można, czyli grają dobrze, nie kująco, jest ok. Do tego znajdziemy pięć G, N F C, U S B trzy koma jeden, V L T, Wi-Fi i różne takie. Zapomniałem zweryfikować mikrofonu. A Maciek, pozdrawiam serdecznie, który zawsze ocenia, był dwie godziny temu. Halo, halo Maćku, jak mnie słyszysz, jak się rozumiemy, jak odpowie, to dam znać. W międzyczasie możemy zrobić sobie podsumowanko tak zwanego bohatera odcinka, którego można kupić za tysiąc dziewięćset złotych w oficjalnej dystrybucji, na przykład w sklepie x kom kropka pl, który jest partnerem kanału, tak samo jak i sieć komórkowa Mobile Vikings, których celowe lokowanie i promocja znalazło się w tym materiale. Wszystkie linki śledzące, które wspierają moją niezależną współpracę, umieszczam w opisie pod filmem. Natomiast zastanawiam się, jak zgrabnie podsumować ten telefon, bo taką suchą specyfikację, czy to jak ona się sprawdza, już wiecie i powielać tego też nie ma sensu. Chodzi mi o to, że z mojej perspektywy recenzenta czasami jest tak, że są wrażenia, których opisać, przekazać do końca się nie da i dokładnie tak jest z tą motką. O ile Ultra był modelem, który musiał coś udowodnić, Neo wręcz przeciwnie, a zaskoczyła dużo bardziej. Powiedzieć, że konkurencja w tej półce cenowej jest obfita, to jak nic nie powiedzieć. W widełkach jest Nothing Phone, OnePlus, Realme dziewięć Pro Plus, Poco F cztery i jeszcze parę innych modeli, ale problemem tej półki jest to, że trzeba ją albo mądrze wyważyć, albo postawić na jedną kartę. Moto Edge trzydzieści Neo nie jest w żadnej dziedzinie najwybitniejsza, ale w całości ta ergonomia, szybkie ładowanie, świetny ekran, czysty Android, indukcja tworzą przemyślane, fajne, zgrabne, przyjemne urządzenie, z którego zaskakująco dobrze mi się korzystało. Czy jest to najlepszy wybór w tej półce cenowej? Nie ma czegoś takiego, przynajmniej według mnie na chwilę obecną, w tej półce cenowej jak najlepsze urządzenie, bo no jest to fala kompromisów i po prostu produkt A będzie w danej kategorii lepszy, a w innej gorszy. Jest to urządzenie, które wlatuje do topki polecajki. Jeżeli nie potrzebujesz dużej mocy obliczeniowej, jesteś normalnym użytkownikiem, jest to telefon, z którego będziesz zadowolony. Dostałem ocenę jeszcze od Maćka, mikrofonu.
Za godzinkę się wypowiem, bo jestem w Maku w Chrzanowie. Wracamy.
Albo nie.
Na pierwszy rzut ucha wydaje mi się, że jest bardzo dużo wysokich tonów, a mało niskich, przez co ten dźwięk jest taki e, głośny, mm, no, na granicy takiego przyjemnego.
O, albo tak.
Także na razie gdzieś tak między trzy a cztery daję ocenę, ale to się wypowiem, jak będę słuchał sobie tego w domu.
Nie, no później to nie, bo ja już kończę nagrywanie, idę robić pizzkę, ale potwierdzam i dziękuję, że ten dźwięk wydaje mi się, że jest taki troszeczkę ostrawy, nieprzyjemny, ale to większość telefonów w tej półce cenowej tak ma. To tyle, jak w ostatnim materiale, jak się podobało, to zostaw łapkę w dół, a jak nie, no to łapkę w dół. Wtedy było to akurat niechcące, a teraz tak specjalnie. Co wcale nie było śmieszne. Kończymy, bo to już... Wiecie, to już się robi zbyt cienka granica między w zasadzie nie wiem do końca czym, a cringe'em na pewno. Także dziękuję serdecznie za oglądanko. Jak zawsze zdrówka dla was jak najwięcej. Jak najwięcej uśmiechu tam trzymajcie na wodzy za kamerą, że tak powiem. No i M P S Grubsona globalnie. Raz jeszcze dziękuję. Do następnego razu. Cześć. Finito, finito.